Słuchajcie, bardzo Wam dziękuję, bo ponad 40 tysięcy osób chce mnie oglądać, chce słuchać tego, co mam do powiedzenia na temat takich płyt warstwowych, na przykład takiej płyty białej w drugim gatunku, w tej powłoce HDX, czyli powłoce, która w mgiełce solnej jest tak samo odporna jak blacha nierdzewna. A to, co widzicie z ciekawości, to jest płyta przygotowana dla klienta 4,26, płyty docięte. Zobaczcie, tak wygląda ten drugi gatunek, który często sprzedajemy i on się niczym nie różni od pierwszego gatunku, a cenowo jest on po prostu dużo, dużo, dużo fajniejszy. I dla każdego, kto nie potrzebuje mieć papieru, po prostu certyfikatu tego pierwszogatunkowego, ten towar jest rewelacyjny. Tej płyty, jak widzicie za mną, mamy bardzo dużo na placu w Komornikach, na placu w Pyzdrach, na placu w Lesznie, na placu w Zielonej Górze, na placu w Poddubówku koło Suwałk i najprawdopodobniej w końcu startuje mój taki oczekiwany Lublin, to moje dziecko, które, o, to co za mną widzicie, to jest płyta 120, też na sprzedaż, fajna. Pierwszy gatunek to akurat odebraliśmy z budowy firmy Górstal. Tutaj mamy płytę przygotowaną dachową już na przyczepie, załadowane, pięknie spięte, zabezpieczone, pojedzie do klienta. Bo tak właśnie dowozimy do Was płytę. Wszystkie płyty, płyty PIR, płyty PIR Agro. Te wszystkie płyty oczywiście są dostępne gdzie? W TKM. Tutaj to macie. A ja Wam jeszcze raz bardzo dziękuję. Jesteście wspaniali. Bardzo Was lubię. Dziękuję za wszystkie pozytywne i te mniej pozytywne komentarze również. Pozdrawiam, Grzesiek. Cześć.